Bardzo serdecznie chciałbym Państwa powitać na naszym dzisiejszym spotkaniu.
Witamy Państwa bardzo serdecznie i na samym wstępie, jeśli Państwo pozwolą, chciałbym, abyśmy od razu sobie pewne sprawy...
I o ile to możliwe, to w ramach informacji...
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu.
No proszę Cię bardzo, Janusz, przywitaj Państwa.
A dlaczego ja? No zacząłeś, to kontynuuj, proszę bardzo.
No ale Ty jesteś starszy, tobie jakoś chyba bardziej przystoi.
No to za to jesteś młodszy, to bardziej przysiedzi.
No wiesz, nie wiedzą sąsiedzi, kto u nas posiedzi, jak to mówi staropolskie przysłowie.
Poza tym ty zapominasz o najważniejszym, że teraz na młodzież to my...
No. Co?
Na młodzież to my... Teraz co my na młodzież teraz?
Co?
No, stawiamy, o, stawiamy, stawiamy, tak.
Tak? No to postaw coś.
A co, przewróciło ci się?
No okej, przekonałeś mnie. Dzień dobry Państwu, witam Państwa.
W chaotycznej komplikacji efemerycznych faktów salwowanie ekwilibrium między potencjami okcydentalnymi dependuje pryncypialnie od insynuacji pacyfikacyjnych manifestowanych przez notyfikacje konferencyjne a propos neutralizacji socjologicznej.
Tylko że mnie się osobiście wydaje, że z tego to nikt kompletnie, ale to kompletnie nic nie zrozumie, bo ja nic nie rozumiem.
Nie rozumiesz?
Nie, nic.